Dane całej floty w jednym miejscu, elektroniczne protokoły przekazania pojazdów, pilnowanie ważnych terminów, a także ewidencja szkód. Wszystko to czeka Cię w jednej aplikacji do zarządzania flotą Navifleet Manager. Nieważne, czy Twoja flota liczy 10, 100 czy 1000 pojazdów. Możesz z powodzeniem zastąpić swojego Excela aplikacją do zarządzania flotą Navifleet Manager. Znajdziesz w niej przede wszystkim pełną ewidencję pojazdów, użytkowników oraz automatycznie tworzącą się historię przydziałów. W obrębie każdego pojazdu możesz ewidencjonować zarówno najważniejsze terminy, o których musisz pamiętać, jak i skany dokumentów, których często potrzebujesz ty albo użytkownicy pojazdów. Czy to wszystko? Absolutnie nie. Do Twojej dyspozycji jest także aplikacja mobilna, z której całkowicie za darmo mogą skorzystać kierowcy, kierownicy oddziałów oraz różne osoby mające styczność z firmową flotą. Za pomocą aplikacji mobilnej użytkownicy mogą podawać stany liczników, wykonywać elektroniczne inspekcje stanu pojazdów oraz zgłaszać szkody. Nie czekaj, wejdź na navifleet.pl, załóż bezpłatne konto i przetestuj nasz system na swojej flocie.